Zanim w ogóle zdążyła zrozumieć, co się dzieje, poczuła ból w klatce piersiowej. Piskliwy dźwięk butów w błocie odbijał się echem od pustych ścian wartowni. Generał Grzegorz Piekarski stał tuż przed nią, wykrzywiony w gniewie, z palcem w jej twarzy. Zaczynał swoją tyradę. Myślisz, że jesteś lepsza niż wszyscy? Myślisz, że zasługujesz na więcej niż ci, którzy tu walczyli? Jego słowa były jak ostrza, przecinające jej duszę. Piekarski patrzył na nią z góry, widząc w niej tylko kolejnego rekruta, który nie rozumiał, jak działa armia. Joanna Kowalska, młoda oficer w jednostce wywiadu, starała się zachować zimną krew, chociaż jej ręce lekko drżały. W rzeczywistości nie było jej łatwo. W tym momencie nie miała wyboru, musiała wytrzymać. To był jej pierwszy dzień w tej jednostce, a mimo to wiedziała, że jej misja wkrótce się rozpocznie. Zanim jednak miała szansę odpowiedzieć, wybuchł trzask. Generał uderzył ją pięścią w ramię, zmuszając ją do upadku na kolana. Słychać było ściszone krzyki żołnierzy stojących wokół. W tej chwili wiedziała jedno. System, który miała zamiar zdemaskować, nie oszczędzi jej. Musiała być silniejsza niż kiedykolwiek. Po chwili ciszy Joanna spojrzała w oczy swojego oprawcy, a w jej oczach pojawił się błysk determinacji. Nie zamierzam się poddać, generale. Jego uśmiech był w pełni satysfakcjonujący, ale ona widziała w nim coś więcej. To nie był koniec tej konfrontacji, to dopiero początek. Zanim zrozumiesz, jak wojownik staje się ofiarą, musisz cofnąć się o kilka dni. Pozwól, że opowiem ci, jak to się zaczęło. I jak niewielki detal wytworzył w tej historii coś, czego nikt się nie spodziewał. Dwa dni wcześniej Joanna Kowalska, porucznik w polskim wywiadzie wojskowym, otrzymała rozkaz, który zmienił jej życie. Miała infiltrację w bazie wojskowej w Polsce, jednym z kluczowych ośrodków szkoleniowych w kraju. Zadanie było proste – zbierać informacje o nielegalnych praktykach wśród dowództwa. Nikt nie wiedział, że ten rozkaz prowadził ją prosto w sam środek pułapki, którą armia, rządzona przez okrutnego generała, zastawiła na swoich żołnierzy. Baza, znana jako Fort Wiktora, była miejscem, gdzie morale żołnierzy było łamane na każdym kroku. Nie było tu miejsca na słabości. Piekarski miał swoją filozofię. Tylko ci, którzy przetrwają, zasługują na miano żołnierzy. Joanna, choć nie była łatwym celem, była w tej samej grze. Początkowo nie wiedziała, jak głęboko sięgała sieć korupcji. Dopiero później, przyglądając się kilku zgniliznom, które zaczęły wypływać na powierzchnię, zrozumiała, że będzie musiała wyjść poza granice tego, co jej kazano.
Nagle usłyszała cichy odgłos kroków za sobą. Wszyscy obecni byli częścią tego samego systemu, ale tylko ona zdawała sobie sprawę, jak poważna stała się sytuacja. W jej rękach leżał los żołnierzy, którzy byli na skraju załamania, jak ona. Wspomniała o tym w rozmowie z koleżanką, Martą Ławnicką, kiedy ta podeszła, patrząc w jej oczy. Co dalej, Joanna? Zapytała Marta. Mamy tylko jeden wybór, Marta. Przetrwać. Musimy zebrać dowody i powstrzymać ich, zanim będzie za późno. To zaczyna się od jednej osoby. Od nas. Joanna i Marta spędziły kolejne dni na cichym zbieraniu informacji. Joanna, korzystając z doświadczenia w wywiadzie wojskowym, stopniowo zaczęła zauważać, jak systematyczne nadużycia stają się normą w tej jednostce. Młodsze pokolenie żołnierzy było traktowane jak maszyny, a każdy, kto przejawiał indywidualność, niezależność lub odwagę moralną, stawał się celem. W szczególności jedna z nowych rekrutów, Ewa Nowak, wyróżniała się na tle innych. Była wyjątkowa, inteligentna, szybka, pełna ambicji, ale jej umiejętności zaczynały przyciągać niepokój dowództwa. Jeśli pozwolimy jej się rozwinąć, będziemy mieli problem, mówił jeden z oficerów, gdy Joanna podsłuchiwała rozmowę w biurze administracyjnym. To było jasne. Ewa była zagrożeniem dla systemu, który opierał się na strachu i posłuszeństwie. Jednak Joanna nie miała zamiaru stać z boku. Musiała podjąć ryzyko i pomóc Ewie, zanim stanie się kolejną ofiarą. Jej misja stała się teraz jasna. Nie tylko dokumentować, ale także chronić tych, którzy są w niebezpieczeństwie. Podczas jednej z nocy, kiedy wszyscy byli pochłonięci swoimi obowiązkami, Joanna postanowiła przeprowadzić prywatną rozmowę z Ewą. Spotkały się w magazynie, gdzie Joanna ukrywała swoje narzędzia do inwigilacji. Musimy porozmawiać, powiedziała, patrząc uważnie na Ewę. Słyszałam, co o tobie mówią. Czasami musisz postawić wszystko na jedną kartę. Ja tu jestem, by ci pomóc. Ewa spojrzała na nią z nieufnością, ale po chwili milczenia odpowiedziała. Chciałam udowodnić wszystkim, że kobieta w wojsku to nie tylko ozdoba, ale to wszystko zaczyna mnie przerastać. Joanna czuła, jak jej serce przyspiesza. Ta rozmowa była kluczowa. Jeśli Ewa nie podejmie współpracy, nie będą miały żadnych dowodów, by powstrzymać to szaleństwo. Razem damy radę. Wiesz, że to, co tu się dzieje, nie jest przypadkowe, odpowiedziała spokojnie. Ewa przytaknęła, czując, że Joanna naprawdę rozumie. Ich losy były teraz związane. Jednak Joanna nie miała czasu na odpoczynek. Zbliżała się niebezpieczna chwila, kiedy system musiał się załamać. Już wiedziała, że nie obejdzie się bez konfrontacji z Piekarskim. Kiedy się to wydarzy, nie będzie już odwrotu.
Dni mijały, a napięcie w bazie narastało. Joanna, udając, że jest niczego nieświadomym analitykiem, zbierała dowody. Czasami wystarczył jeden niewłaściwy krok, aby zdradzić jej prawdziwe intencje. Jednak jej misja miała teraz konkretny cel. Zebrać wystarczająco dużo materiałów, by położyć kres brutalnemu reżimowi generała Piekarskiego. W ciągu kilku dni, dzięki jej doskonałym umiejętnościom w inwigilacji, zaczęła odkrywać coraz więcej niepokojących szczegółów. Piekarski organizował tajne szkolenia, które miały na celu łamanie morale młodszych rekrutów, nie tylko fizycznie, ale i psychicznie. Słyszała o rekrutach, którzy nie wytrzymywali presji, zmuszani do samobójczych misji, które były zatuszowane jako wypadki. Joanna wiedziała, że muszą coś zrobić, zanim kolejna ofiara zniknie bez śladu. Pewnego wieczoru, gdy wszyscy byli zajęci przygotowaniami do kolejnego manewru, Joanna odkryła coś, co miało zmienić przebieg sprawy. W jednym z magazynów znalazła skrzynkę pełną podsłuchów. Urządzenia były zakopane, ukryte głęboko w zapomnianych częściach bazy. Zrozumiała, że to część operacji inwigilacyjnej Piekarskiego, który nie tylko kontrolował swoich podwładnych, ale także wykorzystywał je do manipulowania wynikami misji. Wiedziała, że musi to udokumentować i natychmiast zgłosić wyżej. Ale w tej chwili pojawił się problem. Jej podwładni zaczynali zauważać, że nie wszystko jest w porządku. Ich obawy rosły, a oni zaczęli podejrzewać ją o coś więcej niż tylko standardową misję. W tym momencie Joanna zrozumiała, że nie będzie mogła działać w ukryciu przez wiele dłużej. Wzrost podejrzeń wśród kolegów po fachu stawiał ją pod ogromnym stresem. Jednak nie miała już odwrotu. Kiedy Piekarski dowiedział się o jej działaniach, wyczuł zagrożenie. Spotkanie z nim było nieuniknione. Na zebraniu w sztabie Piekarski spojrzał na Joannę, jakby widział w niej tylko przeszkodę, którą trzeba usunąć. W jego oczach nie było litości. Zawsze myślałem, że jesteś jednym z nas, Kowalska, ale widzę, że się myliłem. Wiesz, co się dzieje z tymi, którzy nie rozumieją systemu. Joanna poczuła chłód w swoim kręgosłupie. To, co miało się wydarzyć, nie było już tylko grą w podchody. To była prawdziwa konfrontacja. Kiedy Piekarski wycofał się, nie spuszczając wzroku z Joanny, wiedziała, że jej czas w tej bazie dobiegł końca. Nie była już tylko agentką wywiadu, stała się celem. Dni pełne ciszy i napięcia wymagały teraz podjęcia decyzji, które miały zmienić bieg całej sprawy. Joanna miała dwa wybory: pozostać w ukryciu i zbierać kolejne dowody, które mogłyby okazać się niewystarczające, lub przejść do ataku i ryzykować całą operację. Zdecydowała się na to drugie.
W tej samej chwili, kiedy próbowała opracować plan, Marta Ławnicka przyniosła jej niepokojącą wiadomość. Generał Piekarski zorganizował spotkanie z wyższymi oficerami. Wiesz, co to oznacza? Joanna spojrzała na nią i kiwnęła głową. Wiedziała, że to oznacza koniec ukrywania się. Cały plan opierał się na zdobyciu dowodów, zanim Piekarski zorientuje się, że jest ścigany. Czas na grzanie się w cieniu minął. Joanna musiała teraz działać, a Marta, pomimo swoich obaw, postanowiła stanąć po jej stronie. Tak, jak obiecała. Spotkanie, które miało nastąpić, odbywało się w ciszy w biurze generała. Marta miała zapewnić, że systematyczne nadużycia, o których Joanna dowiedziała się w ciągu ostatnich dni, zostaną ujawnione. Piekarski, coraz bardziej podejrzliwy wobec Joanny, postanowił zmienić swoje podejście. Teraz ona była zagrożeniem, którego trzeba się pozbyć. Generał nie miał w zwyczaju wykorzystywać subtelności, gdy miał kogoś w zasięgu. Ostatnią rzeczą, którą chciał, byłoby Joanna żyła i mówiła o tym, co się działo w jego bazie. Ale Joanna miała jedną przewagę, moralną wyższość nad nim. Gdy nadszedł dzień spotkania, Joanna była gotowa na wszystko. W tym momencie wiedziała jedno. Jeśli nie teraz, to nigdy. Piekarski wezwał ją na rozmowę, a ona podeszła do biura pełna determinacji. Zanim weszła, już miała w głowie plan. Chciała go zniszczyć, ale musiała to zrobić zgodnie z prawem. Wchodząc do biura Piekarskiego, Joanna poczuła na sobie ciężar spojrzenia generała. Jego biuro było zimne, pełne militarnego porządku. Piekarski siedział za ogromnym, ciemnym biurkiem, jakby był jedynym, który decydował o tym, co się tu dzieje. Poruczniku Kowalska, w końcu się spotykamy. Myślałem, że jesteś jednym z tych, którzy rozumieją, jak działa wojsko, ale widzę, że się myliłem. Jego głos był pełen pogardy, a jego oczy nie zdradzały żadnych emocji. Joanna spojrzała na niego spokojnie. Wiedziała, że teraz nie ma miejsca na lęk, tylko na działanie. Mam nadzieję, że nie będziesz musiała zmieniać zdania, generale, odpowiedziała spokojnym tonem, choć w jej wnętrzu narastał niepokój. Piekarski uniósł brew. Nie wiem, co próbujesz osiągnąć, Kowalska, ale nie masz pojęcia, z czym się zderzasz. Jeśli będziesz wciąż stawiała opór, zostaniesz zniszczona. Tak samo jak każdy, kto próbuje stanąć mi na drodze. Joanna poczuła, jak jej serce przyspiesza. To było to, na co czekała.
Ostateczna konfrontacja. W tym momencie wszystko zależało od jednego kroku. Zamiast odpowiedzieć, Joanna podeszła do biurka i wyciągnęła teczkę z dowodami, które zbierała przez ostatnie dni. To koniec, generale, powiedziała cicho, kładąc teczkę na stole. Masz tylko dwie opcje. Przyznasz się do wszystkiego, albo wkrótce będziesz stał przed sądem wojskowym za swoje przestępstwa. Piekarski w milczeniu patrzył na teczkę, a potem znów spojrzał jej w oczy. I co teraz, Kowalska? Myślisz, że te papiery ci pomogą? Joanna wzięła głęboki oddech. Wiedziała, że to jej ostatnia szansa. Nie chodzi o papierki, chodzi o sprawiedliwość. O tych, którzy już nie mogą mówić. Jej słowa były jak wyrok, który Piekarski mógł odczytać na swojej twarzy. Przez chwilę zastanawiał się, ale szybko zamaskował swoje emocje. Błędne wyliczenie, Kowalska, powiedział w końcu. Jeśli sądzisz, że masz taką moc, to się mylisz. Ale jeśli chcesz się przekonać, mogę ci to udowodnić. Piekarski wstał powoli, podchodząc do okna, a jego sylwetka rzucała długi cień na podłogę. Spojrzał na Joannę, jakby próbował zmierzyć jej wartość, jakby ważył, czy warto jeszcze kontynuować tę grę. Wiesz, co to oznacza, Kowalska? Zapytał, a jego głos nabrał zimnej, twardej barwy. To nie tylko twoja kariera. Jeśli teraz pójdziesz tą drogą, twoje życie się skończy. A nie tylko twoje. Joanna poczuła narastający niepokój. Wiedziała, że teraz Piekarski zaczyna grać swoją ostatnią kartą, groźbą. Wzrok generała przeszył ją na wskroś, ale Joanna nie odwróciła wzroku. Nie masz już żadnych kart do zagrania, generale. To koniec. Dwa tygodnie temu zaczęłam zbierać dowody. Wiesz, że to prawda. A teraz masz wybór. Możesz próbować to zniszczyć, ale to tylko przyspieszy twój koniec. Piekarski zaśmiał się cicho, odwracając się do niej. Więc tak się to kończy, tak? Ty, porucznik, będziesz teraz zmieniać ten system? Spojrzał na nią z pogardą. Ty, mała, nic nie wiesz. Nie wiesz, z kim masz do czynienia. Ja budowałem ten system przez lata. A ty? Ty jesteś tylko pionkiem. Joanna nie dała się sprowokować. To była jej chwila. Chwila, w której mogła albo zniszczyć Piekarskiego, albo zginąć próbując. Pionkiem, którego właśnie próbujesz złamać. Ale nie zamierzam się poddać. I to jest jedyna różnica, generale. Piekarski zamilkł na chwilę. Zrozumiał, że sytuacja wymknęła mu się z rąk. Jego oczy błyszczały wściekłością. I co teraz? Zapytał, w jego głosie brzmiała już tylko pustka.
Teraz zaczniesz grać na moich zasadach, odpowiedziała Joanna twardo i pewnie. Dwa dni. Masz dwa dni, żeby się poddać i wycofać swoje siły, inaczej wszystkie dowody trafią do prokuratury. I wtedy to ty będziesz musiał się bronić. Piekarski uśmiechnął się ironicznie. Zobaczymy, Kowalska, zobaczymy. I wtedy po raz pierwszy Joanna poczuła, że nie tylko ona, ale cała baza czuje ten moment przełomowy. Dwie strony konfliktu. Jedna stawiająca wszystko na jedną kartę, druga niegotowa się poddać. W tej chwili wszystko zależało od jej decyzji. Joanna wzięła głęboki oddech. Wiedziała, że nie może już cofnąć się ani o krok. To była dziś ostateczna konfrontacja, która zdeterminuje przyszłość tej bazy, ale też jej własną. I jak to bywa w takich momentach, stawka była ogromna. Następne dni minęły w mgnieniu oka, a atmosfera w bazie stawała się coraz bardziej napięta. Joanna wiedziała, że każdy jej ruch jest teraz pod lupą. Generał Piekarski, choć wcześniej pewny siebie, zaczął dostrzegać, że sytuacja wymyka mu się spod kontroli. Wszystko wskazywało na to, że jego system brutalnego szkolenia, opartego na strachu i manipulacji, nie przetrwa. Joanna nie miała już czasu na subtelności. W nocy, pod osłoną ciemności, z pomocą Marty, podłożyła ostatnie urządzenia nasłuchowe w biurach najwyższych oficerów, a potem przez całą noc monitorowała nagrania. Było jasne, plan Piekarskiego, by zniszczyć Ewa Nowak, nie był przypadkowy. Joanna zebrała wszystkie dowody, wiadomości, rozmowy, dokumenty, które jednoznacznie wskazywały na to, że generał nie tylko niszczył karierę najlepszych żołnierzy, ale planował także wyeliminować tych, którzy byli zagrożeniem dla jego autorytetu. Tego samego dnia Joanna udała się na spotkanie z dowódcą prokuratury wojskowej. Z pokorą, ale i niebezpieczną pewnością podała mu teczkę pełną dowodów. Wraz z nią przekazała pełen raport o działaniach Piekarskiego. Ostateczna decyzja należała teraz do sądu wojskowego. Piekarski wiedział, że jego dni w wojsku są policzone. W ciągu kilku godzin został aresztowany, a jego brutalny system opresji upadł. Joanna, mimo osobistego zwycięstwa, czuła się pustka. Wiedziała, że koszt tej wygranej był ogromny. Straciła przyjaciół, zaufanie do systemu, a przede wszystkim przez cały ten czas walczyła sama. Ale jej misja została zakończona. W czasie, kiedy Piekarski siedział w areszcie, martwił się tylko o swoją przyszłość. Joanna miała swoje życie, swoje zmagania. Ale ona wiedziała jedno. Prawdziwa walka nie kończy się z jedną osobą, a teraz jej zadaniem będzie walczyć o tych, którzy są jeszcze niewidoczni, których losy nigdy nie trafiły na nagłówki gazet.
Z kolejnymi sprawami, które zaczęły wypływać na powierzchnię, wiedziała, że to dopiero początek. Zanim zakończyła operację, Joanna miała jedno ostatnie spotkanie. Marta, teraz pełnoprawna członkini zespołu ścigającego systematyczne nadużycia, powiedziała jej cicho: Zrobiliśmy to razem, Kowalska, ale wiem, że teraz nie zatrzymasz się w tym miejscu. Joanna spojrzała na nią z lekkim uśmiechem. Nie zatrzymam się, Marto. I nie możemy pozwolić, by ci, którzy się nie poddali, zginęli w milczeniu. To dopiero początek.